Czy nie irytuje Cię sytuacja, w której na dokumenty przewozowe musisz czekać kilka tygodni, aż kierowca wróci z trasy? A może obawiasz się o ich bezpieczeństwo, gdy są przesyłane za pomocą popularnych komunikatorów internetowych? Czy później masz problemy z ich znalezieniem w gąszczu wiadomości? Shell Fleet Assistant w inteligentny i bezpieczny sposób pozwala na przesyłanie i katalogowanie dokumentów przewozowych realizowanych zleceń. Aplikacja mobilna posiada funkcję skanera, który pozwala na sprawne przesyłanie dokumentów przewozowych oraz innych plików pomiędzy kierowcą oraz spedytorem. To rozwiązanie znacząco pomaga w przepływie informacji oraz wpływa na płynność firmy, przyspieszając przepływy finansowe. Funkcja skanera jest dostosowana do warunków ograniczonego pakietu danych w trybie roamingu za granicą. Preferowaną metodą wysyłania zdjęć do spedytora jest połączenie Wi-Fi. Dopiero w nagłych przypadkach przy zgodzie użytkownika aplikacja wyśle zdjęcie za pomocą mobilnego internetu. Wszystkie przesyłane pliki są uporządkowane oraz przypisane do poszczególnych tras, zleceń i kierowców. Usprawnia to organizację pracy oraz dostępność najważniejszych dokumentów. Dzięki funkcji elektronicznego przesyłania dokumentów w Shell Fleet Assistant w prosty sposób przyspieszysz fakturowanie zleceń, a przez to możesz szybciej otrzymać zapłatę za wykonane usługi.